Hmm, od czego by tu zacząć? Dzisiaj lekka gonitwa była, ponieważ dostałem info, że mam do odbioru już oba bloki. To jest J Z-cik, J Z-cik, wały, korby do jednego, korby do drugiego, tłoki, jakieś pierdolety. Tutaj jeszcze dostałem ze szkiełkowania pokrywy zaworów do S R B K do piętnastki, tutaj bashbar do piętnastki, no ale to na razie sobie poleży. Tutaj jeszcze co? Tu jeszcze mamy chłodnicę alu E trzy sześć T D S, do tego muszę dorobić płytę, żeby ten wentylator na tym zamocować. Jakieś turbinki. Tutaj ten kolektor jeszcze nieskończony, nie ruszałem tego od wczoraj. No i wracamy, wracamy sobie do Nissanka. Tu będę teraz jeszcze rurkę tutaj jakoś dopasowywał do filtra. Dobra, na razie tutaj zostawię. I z tyłu w bagolu muszę tą chłodnicę paliwa zamontować. Chyba właśnie w ten sposób ją tutaj zrobię na środku, żeby tutaj jeszcze została przestrzeń ewentualnie na event, na jakieś koła, żeby przewieźć czy coś. No to lecimy z robotą, bo chciałem skończyć Nissana dziś, ale że już mamy godzinę prawie siedemnastą, to nie zdążę dorobić dwóch przewodów zakuwanych do paliwa, do tej chłodnicy, ale zrobię sobie wszystko dookoła i te przewody zostawię na jutro. Jutro rano w drodze do roboty po prostu zajadę i dorobię i będzie wóz skończony. Także działamy. Lecimy sobie dalej z trzynachą. Tym razem w bagażniczku. Mamy chłodnicę zamontowaną tak na środku, tutaj z miejscem średnio, na środku jeszcze git, ewentualnie będzie miejsce właśnie, żeby tutaj coś wrzucić. Dorobiłem dzisiaj przewody, tutaj teflonik, teraz będę musiał to rozkręcić, tylko że muszę się zaopatrzyć w odkurzacz, żeby mi tutaj ta ilość paliwa z catchtanka, co ja mówię, z catchtanka, ze swirlpota się nie wylała tu, nie zrobiła powodzi, więc to od razu ściągnę odkurzaczem. Ten przewodzik muszę wpiąć tu, a ten tu. I potem to tutaj jakoś spiąć. No i wentylatorki tu, wentylatory wepnę sobie pod pompę, żeby się odpalały razem z pompą. No, już, już myślałem, że będziemy tutaj mieć delikatny problem, bo po odkręceniu tego węża ze, ze swirlpota okazało się, że ten gwint jest tak delikatnie, delikatnie naruszony i za bardzo się ta nakrętka nie chciała nakręcać, ale jak widać po dwóch próbach Się udało i trzyma się dobrze. Teraz skręcam drugi wąż, nabiję sobie potem ciśnienie paliwa. No i zobaczymy, no raczej musi działać, nie, nie da się tutaj popełnić błędu. No, zaraz zakładamy sobie maseczkę do trzynachy, bo zasadniczo jest skończona. I <clears throat> jeszcze z racji tego, że ten wóz jest cały taki zapylony, tu o widać, przednia szyba, o może odwrócę, tu jest wyczyszczona glinką, a tu jest umyta i jest syfiasta, więc dogadałem się tutaj z koleżką, że wpadnie pan Łukasz i zrobimy tutaj malutkie czyszczenie tego wozu z zewnątrz, no i resztę sobie sami zobaczycie. A póki co yy, wrzucam maskę i zaraz zawołam jakiegoś pomagiera, co by mi pomógł ją przykręcić.
No dzień dobry, całe te.
Do mokrążca przyjechał.
Tak, dzień dobry, dzień dobry, witam.
Ogólnie to jak widać, to wygląda jak wygląda. Syf kiła i mogiła. Czysty wóz prawie. I jeszcze mamy tutaj taki malutki problem, bo tutaj ten wlot został zaklejony wcześniej streczem i taśmą, <clears throat> tylko że ta taśma trochę za długo sobie postała na dworze i ją rozmoczył deszcz. No i niestety, ale ten klej jest tutaj taki trochę problematyczny, ale tutaj już poszedł pierwszy teścik krążkiem gumowym i w miarę schodzi. Także polecimy se dalej tym oto krążkiem gumowym w miarę możliwości wszystko. No i potem będziemy robić dalej. Jak widać, tutaj kurde Saigon niezły się robi. Tutaj widać profesjonalista.
A jak?
Nie jedną zdrapkę w życiu wydrapał, <laughs> nie jedną zdrapkę przegrał. No i tutaj nam zostaje taki piękny ślad, ale trochę tutaj brejkusia i
To jest lek na całe zło.
nam to w miarę schodzi. To jeszcze dopracujemy. Co sobie najpierw zrobimy?
Wypoczyścimy.
Wstępnie poczyścimy. A w sumie i tak zaraz ten weźmiemy na lewarku, na jackpoincie i go przestawimy pod skosem.
Tak.
Żeby tutaj było więcej miejsca, bo to bez sensu się tak cisnąć, jak tam jest plac, nie? Dobra.
No i wypucowaliśmy z Łukaszem yy, trzynachę, tak. No jak na wóz, yy, który będzie gdzieś tam yy, na eventach śmigał, o ile będzie, raczej będzie, oby, oby śmigał jak najdłużej, to ładnie się świeci. Mi się podoba efekt. Szyby całe też musiałem wypucować. Yy, tak naprawdę to szyby, yy, szyby musiałem polerką lecieć jakimś tam fast cutem, bo były calutkie zapylone, jeszcze tutaj widać, no bo tutaj to nie ma sensu, w sensie jakbym miał się bawić w jakiegoś detailera, to bym to też zrobił, ale na co to komu. Ważne, że cała powierzchnia jest git, przednia szyba, w końcu coś przez nią widać, nie ma mleka. <coughs> Tu gdzieś popalcowałem coś, ale to nieważne. Z maski klej ściągnięty. <coughs> No i co mogę powiedzieć? Mogę w sumie polecić Łukasza. Znam się z nim już sporo czasu, robi dobrą robotę, jak widać. I jakieś tam oklejanko, nie tylko, nie tylko jakieś czyszczenie czy polerowanie aut, także śmiało wbijajcie na jego, na jego socjale, które się wyświetlają tutaj. No i dajcie mu tam jakiegoś opsa, żeby coś tam rozkręcić. Na moje oczywiście też. Na moje oczywiście też. I cóż, yy, autko mamy skończone. Jeszcze wczoraj na sam koniec. Tutaj mam lampę też, o, od Marcina z Trzynachy, ponieważ taki problem się wydarzył, że jak silnik tej lampy jest wpięty w układ, to pali nam bezpiecznik, ale czaiłem, o co chodzi, no i padło na to, że po prostu w silniku jest taka zębatka duża, na której jest płytka stykowa, no i połowa tej zębatki, zębów na niej w tym silniku u Norbiego jest zmielona, przez co ta zębatka przekręciła się o sto osiemdziesiąt stopni i ta lampa, kiedy jest zamknięta, to styki wskazują na to, że jest otwarta, a kiedy jest otwarta, to na to, że jest zamknięta. Jakby jej logika się odwróciła i dlatego pali ten bezpiecznik, no bo ten układ tak jest z-, zrobiony, że po prostu tam sobie takie styki przeciwsobnie działają. Nawet wczoraj, wczoraj jeszcze specjalnie odkopałem tutaj taki schemat, na bazie którego, no oryginalny schemat oczywiście, tu na bazie tego schematu budowałem wiązkę całą od nowa. Tutaj tam mam swoje notatki, bo zostało to troszeczkę przerobione, uproszczone. No i tutaj mamy wewnętrzny schemat właśnie tych silników. No i to jest tak w uproszczeniu tutaj pokazana ta płytka stykowa. No i po prostu tutaj, kiedy jedna lampa, ten przekaźnik jest przełączony na otwieranie, to ten jest na zamykanie. Przez co jak chcą się naraz na przykład otworzyć albo zamknąć, to się tworzy wewnętrzne zwarcie i pali bezpiecznik. No więc trzeba będzie znaleźć silnik i wymienić, ale to jakby już nie jest w mojej gestii. Także teraz jeszcze tylko szybko machnę odkurzaczem w środku, żeby jakiś tam jakiś syf z dywaników, bo tam jest tak trochę nawalone jakiegoś piasku, coś, a nie lubię takiego czegoś. No i wystawiam ten wóz na dwór, no bo czas goni nas. Musimy się brać za kolejne rzeczy. Także przypominam też właśnie łapka w górę, jakiś, jakiś suba poproszę, poproszę suba, o ile jeszcze tam nie subujecie, a w sumie większość osób chyba co ogląda nie subuje, także fajnie by było gdzieś tam to popchnąć dalej. Także jeśli można prosić, to proszę, a ja sobie biorę kawkę i robimy dalej. I jak widać, Nissan już jest na zewnątrz i tutaj sobie przygotowaliśmy taki stół operacyjny, ponieważ będziemy składać piecyk. Już go na dworze sobie wymyłem, wszystkie kanały, wszystko wyszczotkowałem. Tutaj mamy otwarte kanały olejowe, potem takie zaślepki tu przyjdą, ale przy tych właśnie otwartych kanałach lepiej się czyści. <coughs> Lepiej się czyści piec, zwłaszcza że była robiona tak, taka obróbka, tak, honowanie oczywiście, planowanie. Tutaj teraz tak nie pokażę, ale tak, była otwierana ta magistrala olejowa, dorabiane tutaj wyjście na zasilanie turbiny olejem i jeszcze są, a, nie będzie widać, ale są zrobione wyjścia pod natryski i to w sumie wszystko. Więc tak, tutaj rozkładam sobie zaraz tłoki, pierścienie, jakieś tam A R P-ki i różne takie dupsy. Głowicę mam w sumie też po obróbce schowaną i będę sobie składał wszystko to, co mam, a chyba mam wszystko, chociaż nie jestem pewny, czy mam o-ringi, będę musiał poszukać pod miskę i pod pompę oleju, ale to się odnajdzie.
I mamy tutaj nasze pudełeczko ze skarbami, pierścienie. To jest jeden nowy tłok, reszta tłoków używane G T E, stopy główne wału, no i korby. Wszystko korby też używane z G T E, ale tutaj jak widać elegancko nowe tuleje zrobione, wszystkie korby pomierzone, posprawdzane. Tak samo tłoki były pomierzone, także tylko trzeba to wszystko jeszcze doczyścić. No tutaj jakieś syfy. No i pomału sobie składać. W wstępie trzeba się będzie zająć tymi tłokami, żeby je umyć. Tak jest. Dobra, tłoczki sobie wyczyściłem. Tak. Pierścienie mam tutaj nowe i sobie zobaczę teraz. Cyk. zero pięćdziesiąt pięć, czyli będzie git. Troszeczkę więcej jak w serwisówce, bo w serwisówce jest w G T E do zero siedem, do zero cztery siedem, ale max jest milimetr szpara, więc to zero pięćdziesiąt pięć będzie G. Jeszcze drugi pierścionek. Jeszcze sobie sprawdzę resztę pierścieni plus olejowe. No i potem zakładamy to na tłoki. I okej. Wszystkie pierścienie pomierzone, olejowe też. Wychodzi na to, że tak jak miałem przy kuciźnie z Wiseco, nie trzeba tutaj nic szlifować, dlatego że się mieszczą w tolerancjach wszystkie i wszystkie generalnie mają niemalże identyczne przerwy, także ten etap mamy za sobą. Musimy poskładać jeszcze korby z tłokami i potem sobie pozakładamy pierścienie. W tą stronę chyba to zrobię, bo mi będzie fajnie złapać potem korbę w imadle i sobie pozakładać te pierścionki. Także jedziemy. Jeszcze sobie poczyszczę. Poczyszczę sobie tutaj te tulejki. To sobie potem poczyścimy. Wcześniej już te korby też myłem, ale można umyć dwa razy. Cyk. A jeszcze tutaj jeden natrysk jest. Tutaj nowiutki czopek. Tutaj sobie blokadę włożyłem. Teraz, żeby mi ten czop tutaj tak troszeczkę lepiej wszedł. pięć sekund grzania i wchodzi. No i siedzi. Elegancko. Ta jest złożona, więc teraz tylko trzeba tutaj posmarować troszeczkę. Tutaj sobie cykniemy. Tu cyk.
To teraz sobie poskładam te tłoki z korbami i potem pierścienie, tak jak mówiłem wcześniej. I wszystkie korby z tłokami poskładane. Niesamowita historia. Jeden nam został, bo to z upalonego tłoka. No teraz sobie pozakładam te pierścionki. No i potem co? Jeszcze raz umyję blok na wszelki wypadek. No i se powkładam tłoczki do cylindrów. Pierścienie pozakładane. Umyjemy sobie to wszystko i zaczniemy wkładać. Ale w sumie jeszcze zanim zacznę wkładać tłoki, to powkręcam sobie natryski na denka, no bo to są tłoki z G T E jak coś. Powkręcam sobie natryski, żeby mi potem tam korby nie przeszkadzały. Tak będzie najlogiczniej. I tak, najpierw sobie tutaj te śrubki z natrysków machnę klejem do gwintów. Kolejna. Tam gwinty, w które te śrubki wchodzą, już sobie wyczyściłem brake cleanerem i wydmuchałem, także jest czysto. Klej złapie. No i te śrubeczki powinny być na osiem przecinek osiem niuta. Damy sobie dziesięć, krzywda się nikomu nie stanie, to i tak jest bardzo malutko. Dobra, jeszcze tak, te pierścionki oczywiście musimy sobie poustawiać. Gdzie tutaj mamy początek? Nie ustawiałem ich. Dobra, tutaj mamy początek w tym miejscu. I teraz tak, nie ustawiałem ich przy wkładaniu, bo stwierdziłem, że sobie to zrobię potem. Cyk. No i gitas. Jak było widać, korby mamy już na miejscu. Teraz jeszcze sobie tutaj poczyszczę do sucha łoża panewek. No to teraz, no to teraz pierwsza, druga, teraz jeszcze sobie tutaj też to troszeczkę poczyszczę i pora na paneweczki.
Paneweczki powkładane, góra dół. Tam sobie przygotowałem już na blacie. Tu se dałem tutaj szmarowidło. Teraz se tutaj to paluchem polecę. Cyk, ciach. I będzie. Teraz muszę rozpakować wał, zobaczyć. W sumie nie, to go umyję. No i kładziemy wał, a potem wkręcam A R P-ki. Okej, wał mam wyczyszczony, to sobie go teraz tutaj. Dobra, teraz tak sobie ten wałeczek ułożyć. <laughs> Tak, żeby mi to tutaj już sobie wcelowało. Teraz, a nie teraz, dobra, ale się zagalopowałem, nie? Zapomniałem. Zapomniałem sobie panewek oporowych, ale dobra, dobra. Sobie tutaj po prostu wsunę. I oczywiście śrubki, śrubki, jak żeby inaczej. Cyk. Reszta. Okej. I wszystkie śrubki mam pod-, podokręcane. W sensie śrubki, szpilki, szpilki powkręcane. Teraz se pozakładam, ale nie wiem, czy będę nagrywał, bo w sumie tak właśnie mnie naszła myśl, że to jest trochę nudne, a zaraz i tak będę składał drugiego dwa J Z, więc ile można nagrywać takie pierdolety, nie? Najwyżej się okaże, zobaczymy, jaki będzie odzew. No ale w sumie co, no przy drugim silniku będzie dokładnie to samo, więc tego to nawet nie będę nagrywał, bo to nie ma sensu totalnie. Teraz se skręcam y, stopy wału, poskręcam potem stopki korbowodów i co? I przechodzimy do dalszego montażu. O, japa się drze. Ajajaj. Dobra. Poprzykręcane. Teraz jeszcze muszę to wszystko podociągać na newta, czyli mamy tak na osiemdziesiąt jeden newta podpory wału i na osiemdziesiąt dziewięć, powiedzmy dziewięćdziesiąt newta korby. To muszę sobie wziąć duży kluczyk i przedłużkę. Najpierw sobie to podociągam. Oczywiście wszystko jest nasmarowane tym szmarowidłem od A R P, tak jak instrukcja podaje, bo inaczej to ten newt mógłby być zakłamany. Cyk. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt.
Okej, mamy poskręcane, pokręcone też. Kręci się spoko, normalnie. I teraz pora na czapeczkę. Pora na czapeczkę. Głowicę, głowicę mamy zrobioną elegancko, wymytą, wyczyszczoną, także tutaj już nie muszę nic myć. Głowica jest w sumie po pełnej obróbce, no jedynie nie było portingu, bo po co takie coś robić, to i tak jest do takiego, ten silnik akurat jest do takiego auta, powiedzmy streetowo-cywilnego, więc tutaj bez wodotrysków. Bez wodotrysków. Teraz tak, A R P ki do głowicy, tulejki prowadzące już sobie tutaj powkładałem. A R P ki albo w sumie, dobra, położę se, położę se uszczeleczkę, żeby potem nią nie celować. Uszczelka, akurat ta uszczeleczka to jest O M, ponieważ tak sobie zażyczył klient. Jak to się mówi, no bo nie, to źle się mówi nasz klient, nasz pan. W takich wypadkach nasz klient, nasz pan, choć nie zawsze. Tu, du, du, tu. I ciach. I teraz sobie właśnie tu powkręcam A R P ki. Mm. A nie wiem, czy jutro, czy nie jutro, chociaż jutro raczej nie, ponieważ muszę zamówić coś, co troszeczkę olałem. Nie zamówiłem A R P ków do y, J Z z Supry, bo myślałem, że ten piec z Supry jeszcze poczeka. W sensie, że jeszcze chwilę ja na niego poczekam z obróbki, a tutaj się okazało, że oba naraz były do odbioru i muszę zamówić i panewy, i A R P ki na głowicę i na dół, bo na korby już mam dawno, bo była okazja. I teraz zarzucam sobie czapę. Tutaj mam zablokowane. Bierzemy czapuszkę i teraz jeszcze dobrze przycelować i siedzi jak złoto. Ok. Głowicę mamy zamontowaną, dokręconą sto osiem niuta na R P kach i teraz sobie zamontuję wałki z powrotem. Z powrotem.
Łoża wałków mam posmarowane tam tym assembly lubem i teraz sobie zakładam wałeczkę, wałeczek tym pinem w, zależy jak patrzeć. I jeśli patrzeć od strony przodu, tak, to jakby w moją stronę. Mm, dobra. Tak. I teraz ostatni i trzeci mostek. Ostatni i trzeci mostek. Sobie tutaj to teraz niech się ułoży i będziemy sobie to delikatnie dociągać, obserwując tutaj, o, jak nam się układa ten wałek, żeby się gdzieś tutaj nie, nie zakleszczył. I ten wałek trochę inaczej, bo tym pinem jakby na godzinę, która to by była godzina? dwudziesta, na dwudziestą. Serwisówka pokazuje, że tak, na dwudziestą drugą powiedzmy, ale jak się go da na dwudziestą, z tego co pamiętam, to lepiej siada. Powiedzmy, dobra. I teraz ta sama zasada. Trzeci i ostatni mostek. Trzeci, no trzeci most, patrząc bez tych, nie licząc tych pierwszych, które trzymają zimery. Teraz se pozakładam resztę mostków, a na sam koniec te przednie. Tutaj mamy zimerki. Damy sobie tutaj tak kapkę, kapkę smarowidła na zimerka. Teraz tak, te przednie, pierwsze mostki, tutaj, o, tak jak tu jest pokazane, musimy sobie dać ręca w celach uszczelnienia, ale to tak na początku je odtuściłem oczywiście, a tego ręca to tak tyci, tyci, byleby tam troszeczkę coś tam było. No i dobra. Tak to wygląda. Tyle mniej więcej. Tu praktycznie na grubości nie ma nic, tylko jest tak szmyrnięte. I to samo z tym mostkiem. Ten mostek też tutaj mam liźnięty. No i co? I zakładamy. Wałki sobie już obróciłem w taki sposób, o, pokażę. Tak, pinami w górę i teraz jest sekwencja dociągania to, to, ten i ten na dwadzieścia niuta, ten i ten mostek na dwadzieścia niuta. Potem trzeba obrócić i dokręcić kolejne cztery mostki i potem znowu obrócić i dokręcić kolejne ostatnie cztery mostki. I w takiej też sekwencji będziemy to teraz sobie skręcać. Klucz dynamometryczny już sobie tutaj przygotowałem, tylko muszę ustawić na dwadzieścia niutka i no i lecimy z dokręcaniem.
I teraz tak jak widać, te piny muszą być tak o sto dwadzieścia stopni od tej pozycji pionowej. No i teraz sobie będziemy dociągać te stopki. O, nawet się tutaj poluzowały śruby przez to, że te krzywki poszły do góry. Tą stopkę, tą, tą i tą. Dlatego, że teraz są jakby krzywki w górze, więc są sprężyny zluzowane i ten miód będzie powiedzmy realny. A tak jakbyśmy dociągali stopki, gdzie sprężyna jest dociśnięta, to ten wałek by wypychał tą stopkę do góry, no i by prężył na tą śrubę, więc ten miód byłby troszeczkę przekłamany. No i teraz kolejne sto dwadzieścia stopni dalej. No i już ostatnia, ostatnie pary tutaj, tutaj, o, tu też się już odkręciło, się zluzowały aż śruby, no i tutaj, i tutaj. No i operacja głowica zakończona. Dobra, te pokrywki tylko tak położyłem, <clears throat> co by się nie kurzyło. Kółka założone. Wygląda to póki co mniej więcej tak, ale jestem lekko zblokowany. Tutaj mam pompę oleju, chciałem ją zakładać. Za cholerę nie mogę znaleźć, znaczy tutaj mam taki stary o-ring, ale miałem gdzieś położony, tak żeby nie zgubić worek, w którym mam odłożone o-ringi właśnie do pompy oleju, te oba i do smoka, i oczywiście nie potrafię tego zlokalizować. No i jestem lekko zablokowany. Co prawda mam tutaj te o-ringi A S O Toyotka, tylko że to są o-ringi od Marcinka do jeden J Z, którego jutro chce też on składać, więc mu ich nie zabiorę. I jeśli jutro nie zlokalizuję tych o-ringów, no to będę musiał tą robótkę odłożyć sobie aż do poniedziałku, czyli w sumie tylko jeden dzień, ale aż jeden dzień, niestety. Tak to bym miał dzisiaj poskładany piec cały, bo wszystko mam oprócz tylnego Zimmera. No, bo też tego miałem trzy, jeden sprzedałem i dwa założyłem. I nie ma ani jednego, ale to jest najmniejszy problem, też się to ogarnie. A na razie nara.